W dwudziestej kolejce trzeciej ligi miłą niespodziankę swoim kibicom sprawili zawodnicy Wisły Sandomierz. Piłkarze na swoim stadionie przy Koseły w Sandomierzu pokonali Stal Stalową Wolę jeden do zera. W niedzielne popołudnie Wisła Sandomierz zmierzyła się ze Stalą Stalowa Wola, która w tabeli notowana jest znacznie wyżej od klubu z Sandomierza. Trybuny po stronie gospodarzy zapełniły się w znacznej części. Swoich piłkarzy nie opuścili również kibice Stali. Zapełnili oni sektor po przeciwnej stronie boiska. Spotkanie rozpoczęło się od widowiskowego wejścia zawodników na murawę. Piłkarzy wprowadziła młodzież, niosąc transparent w barwach Ukrainy z napisem Stop wojnie. Po krótkiej chwili dla fotoreporterów sędziowie odgwizdali początek meczu. Szala zwycięstwa na rzecz Wisły przechyliła się już w jedenastej minucie, kiedy to Grzegorz Ochwat wyprowadził swój klub na prowadzenie. Gra na boisku nie należała do najspokojniejszych, a trybuny po stronie gości, choć dopingowały swoją drużynę, to nie obyło się bez wulgaryzmu w stronę gospodarzy spotkania. Agresywna gra Sławomira Dudy ze Stali Stalowa Wola w trzydziestej szóstej minucie zakończyła się opuszczeniem boiska przez zawodnika. Arbiter spotkania pokazał Dudzie drugą żółtą kartkę, po czym wyjął czerwony kartonik. Od tego momentu rywale Wisły grali w dziesiątkę. W drugiej połowie spotkania piłkarze Wisły bardziej skupili się na defensywie, skutecznie broniąc dostępu do swojej bramki. Dobre okazje miał Szymon Jopek, jednak żadna z prób nie zakończyła się trafieniem. Jak powiedział Radiu Kielce Sebastian Wieczorek, prezes Wisły, to był mecz walki i widać było, że goście chcą wygrać za wszelką cenę. Chłopcy dziś pokazali mocny charakter, chęć walki i młodzieżową fantazję, bo trzeba podkreślić, że w wyjściowym składzie grało aż siedmiu młodzieżowców i z tego się cieszymy, bo walczymy o punkty w Pro Junior System. Tym bardziej gratuluję drużynie, że potrafiła ten wynik dowieźć do końca, powiedział na antenie Radia Kielce Sebastian Wieczorek. Wygrana sandomierskiej Wisły pozwoliła na dopisanie klubowi trzech punktów w tabeli. Ogrywając znacznie silniejszy zespół ze Stalowej, Wiślacy dziś notują piętnaste miejsce w tabeli z dziewiętnastoma punktami na koncie. Dla S T V Info Piotr Andryka.